Do wczorajszych skutków powodzi w Zhengzhou niestety można doliczyć również ogromny wybuch w fabryce aluminium. Duży nadmiar wody spowodował ogromne zniszczenia i potężna eksplozja była widziana na całe miasto. Póki co niestety nieznane są losy pracowników fabryki, natomiast mam nadzieję, że nic im nie jest. Niestety wybuch był na tyle ogromny, że było go widać z drugiej strony wielokilometrowego miasta. W opisie tego filmu zostawiam Wam link do źródła, jakbyście mieli chęć się z nim oczywiście zapoznać. Tyle, trzymajcie się, miłego dnia, cześć.